To jest gruba polecajka, jeśli chodzi o kwestie mieszkaniowe w Ubud. Ubud jest dosyć głośnym miastem, a Dorotka znalazła tutaj miejsce, które jest bardzo, bardzo spokojne. To miejsce nazywa się Villa Heart. Znajduje się bardzo blisko Pałacu Królewskiego, tuż przy takiej ulicy handlowej, takim deptaku handlowym. My tutaj byliśmy rok wcześniej, kupiliśmy obraz w Savannah Moon i właśnie przy Savannah Moon jest wejście do Villa Heart. Jest basenik, jest chyba łącznie 8 miejsc, tak. Więc spokojnie możecie to sobie wziąć w większej grupie i tutaj odpoczywać. Jest kuchnia, jest właściwie wszystko, ale oczywiście nie przyjeżdżać do tego miejsca, żeby tutaj gotować, ale jest wszystko, czego potrzeba do życia. Jest ekspres przelewowy, co dla nas jest bardzo ważne, bo rano lubimy sobie zrobić kawkę. Bardzo ładne miejsce, naprawdę gorąca polecajka. Zostawię wam gdzieś na blogu pewnie link do tego miejsca, żebyście mogli skorzystać.